Moi drodzy, moi kochani, dzisiejszym tematem jest piękno duchowe. Czym jest piękno duchowe i jak je rozwijać? Powiem Wam, że jakiś czas temu spotkałam się z takim zdaniem, że piękno duchowe można zmierzyć na podstawie tego, jak widzimy i jak traktujemy drugiego człowieka. Czyli taka nasza postawa serca względem drugiej osoby. Czym się kierujesz, jak na nią patrzysz, czy to jest coś umacniającego, budującego, pozytywnego, czy raczej w tą drugą stronę ku ocenianiu, zazdrości, porównywaniu się. Powiem Wam, że mi bardzo dużo daje tutaj zadanie sobie pytania, jak na tą osobę patrzy Jezus, jak widzi ją Jezus. I ogólnie myślę, że Bóg się każdym po prostu z nas zachwyca, bo nas stworzył. Zachwyca się naszymi talentami, naszymi pasjami, naszą codziennością i po prostu nami, bo jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi. I patrzenie z tej perspektywy na drugiego człowieka powoduje, że właśnie my też patrzymy i traktujemy tą osobę z większą miłością, z większą empatią, właśnie chcemy nieść tą siłę, to umocnienie. I to mi niesamowicie dużo daje, kiedy patrzę na drugą osobę. Chcę tak patrzeć, chciałabym, żeby takie okulary po prostu Pana Jezusa zawsze towarzyszyły mi na nosie i żebym zawsze patrzyła z tej perspektywy, a nie z takiej swojej światowej, ludzkiej. My często ludzie, nie zatrzymując się nad tym, co myślimy, potrafimy patrzeć na drugą osobę i w mig nadać masę filtrów. Filtrów właśnie oceniających, filtrów niebudujących, raczej dzielących, raczej burzących, jakichś powiązanych z zazdrością albo z innymi trudnymi rzeczami. Natomiast chodzi o to, że mamy się wzajemnie budować, bo jesteśmy jednym ciałem Chrystusa, jesteśmy Jego członkami, każdy z nas ma swoją ważną rolę do wypełnienia w Kościele, w życiu po prostu. Dlatego mamy siebie szanować, mamy siebie wzmacniać, mamy patrzeć na siebie jak Jezus i traktować siebie tak, jak mówi pierwsze przykazanie, czyli miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Wiem, że to jest trudne zadanie i wiadomo, że często w pędzie życia nie zatrzymujemy się, nie myślimy o tym, ale warto nad tym pracować i ja chcę nad tym pracować, żeby właśnie patrzeć na drugą osobę z taką miłością, z takim pięknem duchowym, aby to swoje piękno duchowe Tą wrażliwość, subtelność rozwijać. To jest naprawdę niesamowite. Znam takie osoby, które po prostu wystarczy być w ich otoczeniu i coś tak niesamowitego łapie cię za serce, że po prostu czujesz, że to wypływa z ogromnej miłości do człowieka, do bycia, do tego, żeby być takim wsparciem i umocnieniem, żeby powiedzieć dobre słowo. No, bardzo lubię przebywać wśród takich osób i myślę, że każdy z nas lubi i woli to niż jakieś plotkowanie czy zrzędzenie i narzekanie. Dlatego do tego też Was zachęcam w tym odcinku. Powiem Wam, że jakiś czas temu byłam w Szkocji i prowadziłam tam wraz z pewną grupą osób kurs Filip. To jest mega zabawne, bo nigdy w życiu nie byłam na kursie Filip, a <laughs> miałam przyjemność już go prowadzić. Natomiast to, do czego chcę nawiązać, to to, że na tym kursie Filip, który był prowadzony dla Polonii w Szkocji, były to różne osoby z różnych wspólnot, różny zakres wiekowy. Niektórzy byli pierwszy raz na czymś takim, inni już byli na wielu różnych rekolekcjach. Też niektórzy mają głęboką relację z Bogiem, inni mniej. Natomiast to, co było dla mnie niesamowite, to ja właśnie starając się patrzeć na tych ludzi przez takie właśnie Boże spojrzenie, jak bardzo Bóg ich kocha, jak bardzo Bóg ma dla nich niesamowity plan, jak bardzo Bóg chce im błogosławić, jak bardzo Bóg widzi ich pięknych, to po prostu zalało mnie taką naprawdę falą ojejku, takiej naprawdę empatii, chęci niesienia pomocy, chęci wylania swojego serca, chęci po prostu modlitwy za tych ludzi i dania im wszystkiego, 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 co jest najlepsze. I wierzę, że patrząc właśnie w ten sposób, nieważne czy to już w Szkocji, czy w Polsce, czy gdziekolwiek jesteś, totalnie zmienia naszą perspektywę i daje też radość. Mówiąc dobre słowa, niosąc umocnienie, służymy drugiej osoby, a zawsze służba, gdzie skupiamy się na drugiej osobie, da nam wiele więcej radości niż skupianie się tylko i wyłącznie na tym, co sami potrzebujemy, czego nam brakuje i mając w głowie tylko ja, ja, ja. Na pewno robiąc nawet drobne uczynki każdego dnia, mówiąc dobre słowa, czujemy się bardziej zbudowani, czujemy się silniejsi, mamy lepszy nastrój i właśnie też o to chodzi, tak? Bóg chce naszej radości i chce naszego szczęścia i chce naszego wzrostu duchowego i chce naszego pięknego, pięknego serca. I z tym Was zostawiam w tym tygodniu. Na koniec chciałabym, żebyśmy wykonali jakieś zadanko. I myślę, że tutaj nie będę Jakaś może zbyt innowacyjna, ale po prostu w tym tygodniu postaraj się każdemu powiedzieć kilka dobrych słów. Kilka słów takiego umocnienia, pokrzepienia, wsparcia. Myślę, że na pewno są osoby w Twoim otoczeniu, w Twojej pracy bądź w Twojej rodzinie, które potrzebują tego usłyszeć. I zobacz po prostu, co się będzie działo, jak Twoje relacje będą się zmieniały, jak Twój duch będzie rósł po prostu w siłę i tego Ci życzę w tym tygodniu. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Szkocji. W Szkocji będziemy przeprowadzać kurs ewangelizacyjny Filip i jest ze mną Aniela, z którą jestem razem we wspólnocie i która właściwie zaproponowała mi trochę poniekąd ten wyjazd i tą posługę ewangelizacyjną. Aniela już, ojejku, w ilu kursach Filip brałeś udział? W dużej ilości.
W dużej ilości, w dziesiątkach można powiedzieć, tak.
Tak, jest już wyjadaczką, już po prostu...
Byłam wyjadaczką, teraz już nie jestem. <laughs>
<laughs> Wszystkie konferencje zna na pamięć. Jak to się stało, że my tu jesteśmy w tej Szkocji, Aniela?
Dostaliśmy zaproszenie, w zasadzie ja dostałam od właśnie osoby, z którą między innymi współprowadziłam kursy Filip parę lat temu. No i zaprosiłam właśnie Madzię i jeszcze Błażeja, którego poznacie niebawem.
Poznają niebawem.
Jesteśmy tutaj właśnie, żeby współprowadzić kurs Filip. Kurs Filip to są rekolekcje ewangelizacyjne, więc będziemy mówić o Jezusie, będziemy mówić o Bogu, o Bożej miłości, o Duchu Świętym i będziemy dzielić się świadectwem po prostu z ludźmi. I będziemy mówić o tym, jaki Bóg jest dobry, wspaniały i...
Tak, i jak można doświadczyć właściwie Jego miłości. Będziemy starali doprowadzić się te osoby do tego, aby doświadczyły Bożej miłości i spotkania z Bogiem. To będzie na pewno niesamowity czas. Cała sobota i niedziela jest obstawiona w różnych takich warsztatach, jakby świadectwach, konferencjach, więc na pewno będzie tak mocno duchowo, ale jakby mamy chyba gotowe na to serce. Przyjechałyśmy tutaj, żeby służyć, żeby właśnie służyć modlitwą, służyć słowem, służyć swoją też obecnością, bo z tego, co wiemy od lidera, to ci ludzie naprawdę spragnieni są Bożej obecności i no tutaj to wszystko wygląda też trochę inaczej niż w Polsce. Nie ma takiego dostępu do różnych konferencji, wyjazdów, rekolekcji, więc mam nadzieję, że będziemy mogli dać im właśnie to, co najlepsze. No a poza tym chyba troszeczkę pozwiedzamy, co?
Tak, jedziemy dzisiaj na plażę, na białe plaże.
Jakieś białe plaże. No, zostańcie z nami, zobaczcie, co będzie się działo.
Zupa jest bardzo smaczna. Namaszczone warzywa, słuchajcie. Robiliśmy tą zupę, ja się modlę. Panie, namaszczam tą marchewkę, ja namaszczam tego selera. I powiem wam, że
Wchodzi, wchodzi.
No, czuć, czuć.
Czuję się odświeżony.
Nie wiem, czy wy tak czujecie, ale ja dzisiaj właśnie sobie zdałam sprawę, że tak duchowo tutaj ja się czuję tak, jakbym była w domu. Nie wiem, po prostu nie wiem, czy to przez właśnie Sławka i przez ludzi, w których mieszkamy, nocujemy i właśnie przez to takie przyjęcie przez ludzi, to naprawdę jak aż ciężko jest uwierzyć, że jesteśmy za granicą, nie?
Wiecie, jesteśmy braćmi w Chrystusie.
Tu jeszcze takie fajne modlitwy w bagażniku, nie?
<laughs> Tak.
Na przemian albo Błażej z Anielką, albo Błażej ze mną, uwielbienie. Jeździliśmy takim wielkim busem siedmioosobowym.
Tak, nie wiem czemu ja jechałem 4 razy w bagażniku, no ale dobra.
Bo jesteś jedynym rodzynkiem naszym.
Bo się zgłaszałeś.
No ja wiem, to za zdradę. Wiecie, nie, jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć. Niesamowite w tym Filipie jest to, że nawet jak się go prowadzi, to ja czuję, że to we mnie pracuje. W sensie, że ja, nie wiem, powiedziałem konferencję, siadłem sobie z boku i po prostu czuję, jak od nowa mi się wszystko, wiecie, odświeża, jak Bóg mi przypomina to, jak ja doświadczyłem miłości, wiecie, że te treści naprawdę pracują i będąc organizatorem i gdzieś mówcą.
Tak.
<laughs> Preacher z Polski przyjechał.
Mówca tutaj jest mówca na
Mówca,
Preacher?
konferencji.
Preacher.
preacher, tak. Można też skorzystać, nie? I to jest super. To jest super, bo to nie wiem, czy tak wszędzie jest.
No.
Jakby, że tutaj dajesz i czerpiesz jednocześnie.
Ja często miałam właśnie na Filipach, bo to jest jakiś mój, nie wiem, no może... Nie, jakby liczę już
353 chyba, nie?
N to jest kolej.
dwucyfrowo, Filip, ale często było tak, że mówiłam konferencję do siebie, nie? Że akurat miałam konferencję o miłości Bożej w największym kryzysie miłości Bożej w swoim życiu.
Mhm.
Więc to też jest ciekawe, jak tutaj jakoś tam planuje, kiedy co mamy mówić i
No mnie niesamowicie dotknęła ta konferencja o grzechu i jak siedziałam sobie tak na środku, już nieważne w jakiej postaci, <laughs> ale siedziałam sobie i tak musiałam siedzieć przez godzinę i naprawdę tak sobie rozmyślałam nad wieloma kwestiami, no to miałam wrażenie, że Sławek to, co mówił, to było po prostu moje przeszłe życie, nie?
Motyla.
I to mi też skonfrontowało tak w sposób taki, no bardzo dosłowny, z czego Bóg mnie wyrwał, nie? Z jakich grzechów, z jakich trudności. Bóg naprawdę niesie zbawienie i niesie wolność. I to tak dosłownie, nie? Że te nasze kajdany, tak jak śpiewaliśmy w tej piosence dzisiaj, że one są po prostu rozerwane, nie? Idziemy jeść zupę, także złapiemy się z wami potem.
Idziemy, tak.
Z Bogiem.
Z Bogiem.